Hej, cześć, siemaneczko wam wszystkim ludzie, z tej strony Judi i witam was bardzo serdecznie w drugim już materiale z gry, jaką jest oczywiście fut, czyli FIFA Ultimate Team, oczywiście w grze FIFA dwadzieścia dwa. Jeżeli podobał wam się poprzedni materiał i czekaliście tak samo na ten, to nie zapomnijcie oczywiście zostawić łapki w górę, zasubskrybować ten kanał, kliknąć dzwoneczek, żeby niczego nie pominąć, a my już ruszamy. I słuchajcie, na starcie tutaj mamy jakieś paczki personalizacji stadionu i tym bym się z chęcią zajął, pootwierał, zobaczył, co tu fajnego takiego trafimy. Clermont Foot, ee, okej. <laughs> Myślę, że można znaleźć ciekawsze rzeczy niż to. E, dobra, potwierdzimy sobie te wszystkie karty. Potem również otworzymy e, kilka paczek, e, złotych paczek, żeby a nuż trafić, słuchajcie, kogoś naprawdę dobrego. Mam taką nadzieję. E, natomiast... E, to jest w ogóle ciekawe, tak, miotacze ognia, no tutaj jak znajdę czas, to ja się z chęcią pobawię w tą personalizację tego wszystkiego. Tak by nasz stadion wyglądał naprawdę epicko, no bo jednak jak grać u siebie, no to żeby to jakoś wyglądało, co nie? E, tutaj jak chodzi o hymny i w ogóle F C Barcelona, o, no proszę, Barcelony hymn nam się trafił. E, no dobrze, dobrze, nie wiem, czy tutaj coś można trafić cennego, co potem można sprzedać, bo to są chyba paczki normalnie wymienialne i nagrody również można tutaj wymienić na monety, jeżeli by się chciało. E, piosenka po golu, jasne, natomiast no oczywiście ja tutaj, słuchajcie, żeby uniknąć problemu z prawami autorskimi, no to nie będę tego wszystkiego e, aktywował, żeby nie było problemów, a nawet jeżeli aktywuję, no to to się już na odcinku nie pojawi. E, przydomek klubu City, wolę United. Ale okej, dobra, lecimy, lecimy dalej. No trzeba jednak, jak już są paczuszki, słuchajcie, no to trzeba pootwierać, a jakże, nagrody słusznie zdobyte, zasłużone, e, to sprawdzamy. E, kartoniada? O co tu chodzi? Nie wiem, dobra, nie mam pojęcia. Wszystko, słuchajcie, na spokojnie ogarniemy. E, aha, takie rzeczy tutaj, okej, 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 okej. No dobra, co my tu jeszcze mamy? Dalej te paczki kartoniad, to jest wszystko do personalizacji stadionu, okej. No dobrze, no im więcej, tym lepiej, będzie można pokombinować sobie na spokojnie z tym. Dobra, czy tutaj jeszcze kartoniady, czy może już coś innego? Sektorówki. Okej, dobra. Zobaczymy, o co w tym chodzi. Pomarańczowy, no dobra, no to jest jakby, wiecie, spoko, spoko. No bo widać, że naprawdę jak się to spersonalizuje, no to całkiem interesująco wygląda to już w trakcie meczu. Szczególnie jak widzimy cały ten stadion dokładnie po tym, jak zdobędziemy bramkę, gorzej jak przeciwnik zdobędzie. Ale to nieważne. Natomiast teraz, moi drodzy, teraz otworzymy sobie tutaj klasyczne Paczuszki, nie no, złote paczuszki otworzymy oczywiście. Trzy, no bo czemu nie? Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Kupujemy za FIFA Pointsy, no i trzymajmy kciuki, żeby coś dobrego z tego wyleciało. Może dzisiaj, no chciałoby się jakiegoś walkouta trafić, ale raczej nie. <laughs> Anderson Talisca, okej, dobra. No nie jest to karta, o której marzyłem niestety. W ogóle mamy tutaj kontrakty. Teraz zauważyłem, że tutaj już chyba w tej Fifie... Od... O, proszę. Wystaw na licytację, tak jest. Wystaw, wystaw. Dobra. Widzę, że tutaj nie wiem, czy jeszcze są coś, jest coś takiego jak punkty kondycji. Kiedyś to było, mówię, ja miałem dość długą przerwę od futa, więc no mogę być trochę niezorientowany z tym, jak to się prezentuje. Ale dobra, teraz druga paczuszka, no może jakieś flary, nie, nic z tego, ale bramkarz nam się trafił. Z Club Brugge, Mignolet, o proszę, dobra, znana twarz jak najbardziej. Aczkolwiek no nie do końca, nie do końca tego bym tutaj sobie życzył. No i dobra, słuchajcie, czas na jeszcze jedną paczuszkę, no może ta ostatnia okaże się jakaś szczęśliwa, no chyba że moje konto nie jest szczęśliwe, kto to wie. E, chwila prawdy i niestety, niestety nic takiego, lewy obrońca z Villarreal Estupinian. No dobra, no nie wszystko nam się poszczęściło. Ja już jednak mogę powiedzieć wam, że dokonałem małego transferu. Przyszedł tutaj nowy zawodnik do mojej drużyny. Pewnie zastanawiacie się, kto to jest. A ja od razu odpowiadam, że oczywiście jest to Uni- zawodnik z Manchesteru United. A czemu by nie? Już mam czterech takich, a nasze zgranie osiągnęło stówkę. Słuchajcie, na środku pomocy będzie da, grał Danny van den Beek, czyli zawodnik, który normalnie w United nie ma szansy zagrać, bo Solskjaer go chyba nie lubi, ale u mnie będzie grał. A my lecimy, słuchajcie, z kolejnymi meczykami. Nasz rywal ma taki raczej średni skład, więc myślę, że może nie będzie tak źle. Oj, teraz łatwa strata u nas. Czemu on się przewrócił? Nie wiem, ale robi się naprawdę niebezpiecznie. Będzie, słuchajcie, szansa dla przeciwnika, żeby strzelił i już zdobywa bramkę na jeden do zera. Julio Martinez. Szansa wychodzi tam Phillips, cudowna piłka, Phillips, no musisz! Jak on tego nie trafił? Tak grać tutaj już bardzo ładnie, Wright Phillips, będzie strzał. Uh, troszkę za wysoko. Teraz ładnie nasi klepią, dużo tutaj miejsca, słuchajcie, no i będzie brameczka, jeden do jednego. E, spróbujemy, słuchajcie, zagrać coś tutaj środkiem. Ja tak patrzę cały czas na mapkę, patrzę, żeby obserwować, co robi golkiper przeciwnika, bo on już nim w-, tak dość dziwnie się zachowywał. E, były takie sytuacje, no teraz, słuchajcie, świetne to podanie i mamy dwa do jednego. No takie wyjścia, takie strzały, to może się podobać. Wyjście naszego zawodnika, e, jest Greenwood, który może, słuchajcie, lobować i to będzie brameczka na trzy do jednego. No przeciwnik w końcu doigrał się tym wychodzeniem bramkarzem, no ale no nie mogło się to inaczej skończyć. Troszkę śmiesznie to wygląda, ale co z tego? Ło, Greenwood, słuchajcie, No właśnie, no właśnie, czekałem na rzut karny. No w końcu sędzia się zdecydował i dobrze, bo już bałem się, że będzie jednak yy, zmiana decyzji. Zmieniłem tutaj na środek i mamy cztery do jednego. No i ten mecz yy, no, też jest już przesądzony. No co on robi tym bramkarzem? Naprawdę, staram się zrozumieć decyzję mojego przeciwnika, ale tutaj to chyba nie ma do końca sensu. No i zdobywa mimo wszystko bramkę na cztery do dwóch, ale to nie, nie zmieni za dużo. Teraz rywale z rozegraniem na krótko. Wow! Prawie byłaby z tego bramka. Przejęcie Van den Beeka, no i słuchajcie, to musi być bramka na pięć do dwóch. No przeciwnik w tym meczu daje mi wyjątkowe pole do popisu, do strzałów z dystansu. I tym razem rywal, słuchajcie, z bardzo ciekawym składem z Ligi Hiszpańskiej. No myślę, że ten mecz będzie znacznie bardziej interesujący, znacznie od tego, którego przed chwilą rozegraliśmy. Ponownie rywale skrzydłem, będzie prawdopodobnie próba dośrodkowania, ale na szczęście obrońcy w porę interweniują. Wright Phillips jakimś sposobem utrzymuje się przy tej piłce. Teraz Greenwood, no z jego szybkością ma tutaj szansę chłopak coś jeszcze, słuchajcie, wskórać z tej akcji. Greenwood huknął. Co ten bramkarz zrobił? Słyszałem, że bramkarze mają różne wylewy w tej Fifie, no ale to już chyba przesada. Teraz przeciwnik przed szansą, no, no i chyba jakieś problemy z połączeniem. Mam nadzieję, że to nie u mnie. Chyba nie. Ale patrząc, co się dzieje, dobre pytanie. Utracono połączenie z przeciwnikiem, no i czy to moja wina? Rezultat meczu jest analizowany. Wrócisz na ekran główny. O, i to jest, słuchajcie, już to, co zawsze uwielbiałem w fucie. Zobaczymy, jak to zostanie ocenione. Wygrywałem jeden do zera, nagle coś rozłączyło. Eee, no i pytanie właśnie, jak to będzie ogarnięte. Zobaczmy, słuchajcie, wejdźmy w Division Rivals. Czy tu coś się zmieniło? Eee, postęp trzy na dwadzieścia, no to chyba tak, dało mi jakby zwycięstwo, zaliczyło. Prawdopodobnie tak, tak mi się wydaje przynajmniej, eee, ale pewnie nie do końca tak idealnie. No dobra, w każdym razie słuchajcie, ja myślę, że trzeba spróbować jeszcze jeden meczyk, no bo jak, jak wygrywamy, to czemu nie? Próbujmy dalej. Tym razem, słuchajcie, będzie ciężko. Skład z Ligi Angielskiej i to widzę taki naprawdę ogarnięty, jak na ten poziom. Rywal już dobrze tutaj, słuchajcie, w tej akcji będzie próbował. Pytanie, czy jakiś strzał z dystansu? No tak, ale na szczęście obok słupka. Teraz tylko nie dać im tutaj za dobrze poklepać. Na razie rywal dobrze, swobodnie czuje się w naszym polu karnym i no właśnie, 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 tego się można było spodziewać. jeden do zera, Ivan Toney.
Oj, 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 dobra, ta piłka tak niefortunnie, niefortunnie przechodziła i rzut rożny dla przeciwników. Pytanie, na kogo on tutaj będzie mierzył. Coś czuję, że tak bardziej na, w okolice szóstki, no jednak troszkę dalej jest ta piłka jeszcze wycofana. E, na szczęście nasi zawodnicy przechwytują. No i pytanie, czy jeszcze damy radę, słuchajcie, wyprowadzić z tego jakąś kontrę. No trochę to wszystko spowolniło się, no ale może, może teraz. Van den Beek widzi tam wychodzącego świetnie zawodnika. Będzie strzał i po rękach bramkarza, ale na jeden do jednego wyrównujemy w tym spotkaniu. Całkiem ładna, sprawna akcja, no i przede wszystkim dobra kontra. Ale bramkarz tutaj no nie popisał się jakąś dobrą interwencją, no ale siła strzału była naprawdę spora. Piłka wraca teraz pod nasze nogi, no świetne wyjście tutaj, no i musimy! Tak jest, dwa do jednego, słuchajcie. Rywal kontrolował dość dobrze to spotkanie przez pierwsze trzydzieści minut, no ale teraz już zdecydowanie lepiej nasza drużyna. Teraz ładnie tutaj wychodzi Lookman. No pytanie, czy on tutaj coś jeszcze wskóra. Będzie, słuchajcie, strzał z dystansu, ale Mendy dobrze sobie radzi. Teraz przeciwnik takimi łatwymi podaniami, ale znalazł sobie całkiem sporo miejsca. Już Rashford w naszym polu karnym. Uff, na szczęście obok dłuższego słupka. Teraz może znajdziemy sobie troszkę miejsca z dystansu. Jest Van den Beek, no musisz! Jak on tego nie trafił? Teraz ponownie rywale z dobrymi podaniami. Jest tam Marcus Rashford, Marcus Rashford, ale Łukasz Fabiański, co za interwencja, to mogło się podobać. Van den Beek szuka sobie miejsca, tam dobrze wychodzący gracz i to jest świetna piłka, będzie lobowanie. I to jest na trzy do jednego bramka, słuchajcie, no gol fenomenalny. Patrick Bamford kolejny raz dzisiaj wpisuje się na listę strzelców, no ale no takie bramki to można oglądać godzinami. I ponownie Rashford, słuchajcie, uważajmy, bo tu przeciwnik jeszcze może włączyć się do gry, no ale Łukasz Fabiański znowu interweniuje. Słuchajcie, to był naprawdę dobry transfer, jeżeli chodzi o tego bramkarza polskiego, byłego reprezentanta Polski, ale teraz przeciwnicy... Co ten Fabiański wyprawia, to ja naprawdę nie wiem, ale no jeżeli tak ma grać cały czas, to długo zostanie w mojej drużynie. W tym momencie Wright Phillips, no, no, no nie, no nie, no nie, no panowie, no nie, tutaj próba wrzutki i jeszcze gol z główki na cztery do jednego. Ten mecz tak się nie zapowiadał, no ale wynik końcowy naprawdę może cieszyć, biorąc pod uwagę pierwsze trzydzieści minut, które absolutnie było dla przeciwnika. No ale potem już wszystko na spokojnie, na spokojnie. No i wynik jaki jest, taki jest, widzicie sami. Minuta doliczonego czasu, no i tak naprawdę możemy już myśleć o końcu tego spotkania. Kolejne zwycięstwo. No i teraz zobaczymy, co otrzymamy, słuchajcie, za to, że mamy tutaj kolejne tak naprawdę zwycięstwo. Tym razem przeciwnika nie rozłączyło, daliśmy radę zakończyć to spotkanie. Przekonajmy się, monety wchodzą w dobrej ilości, bardzo dobrze.
No i zobaczymy, słuchajcie, co takiego otrzymamy. No tutaj punkty kwalifikacji oczywiście cały czas do przodu. Mamy trzy na trzy wygrane. To pytanie, tak! Jesteśmy już w nowej lidze, słuchajcie, pierwsza, ta dziesiąta liga e, zaliczona, no to teraz dziewiąta, mam nadzieję, że będzie tutaj troszkę więcej e, ciekawych wyzwań. Cotygodniowe nagrody, kwalifikujesz się do otrzymania cotygodniowych nagród, uuu, okej. Okay. E, wygraj więcej meczów, by ulepszyć nagrodę. Okej, super, e, ale czekajcie, co, potrzebujesz czterech zwycięstw, nagroda tygodnia. Okej, dobra, na to wszystko, słuchajcie, przyjdzie czas, e, jak najbardziej, jasne. Punkty do rangi czwartej, dziewięć pozostałe mecze, ranga czwarta nagroda. Okej, tutaj mamy całe informacje odnośnie tego, jak to wszystko, słuchajcie, wygląda hmm, w Division Rivals. No mistrzostwa fut, no ja czekam, żeby się tutaj zakwalifikować, czemu nie? Ale teraz interesują mnie, słuchajcie, zadania, bo no, wygraliśmy parę tych meczy, nagrody powinny być i owszem są. E, Grupa ukończona, wszystkich nagrań... O, właśnie, jak się ukończy wszystkie, to co otrzymujemy? E, odebrana expa dostajemy, ok, ale czy exp jest aż tak ważny tutaj, czy... No, no nie wiem. E, no ale spoko, jak wchodzą zadania, to czemu nie? Zobaczcie, coraz, coraz więcej. Czekam już na to, żeby odblokować sobie tutaj za niedługo kolejne. Tutaj mamy kolejne nagrody, odbiór nagrody, dobra, cały czas jednak tutaj są piłki. Złota piłk- paczka piłkarzy, dobra, to mnie interesuje najbardziej, żeby odebrać, słuchajcie, te paczuszki. Niewymienna, ekonomiczna, okej. Tutaj mamy ponownie, ponownie kolejną paczuszkę. Piłkarzy, dobra, spoko. E, Tutaj na razie jeszcze, a, bo te punkty expa tutaj odblokowują nam to dalej, no dobrze. W zadaniach, słuchajcie, mamy tu jeszcze punkty przełomowe, no właśnie, to jest fajnie chyba robić, tak mi się wydaje. E, Mamy tutaj dalej na rozbudowę stadionu, kolory siatki w bramce. No dobra, no to cieszy oczywiście. Sprawdzimy to, ale już widzę, że w podstawach yy, również chyba otrzymaliśmy coś nowego. Zobaczmy, graj w Division Rivals, dziewiąta liga, no, no oczywiście, że dziewiąta liga jest. E, premia pięćset monet przez pięć meczów, super, okej, nada się. Dwie wygrane w Rivals to sto monet. No te monety tutaj powolutku, powolutku będą wchodzić, ale dobrze, bo nasz skład musimy jak najbardziej rozbudowywać. Trzy doskonałe połączenia. Karta niewymienna tutaj snajper, dobrze. No i zobaczcie, ja już mam tam cztery tysiące monet, to naprawdę idzie dość, dość szybko ogarnąć sobie te monety z tych zadań. No dobra, ale teraz interesuje mnie tak, tutaj uzyskaj sto punktów zgrania, no to jak, no Van den Beek przyszedł, to i sto punktów zgrania wleciało oczywiście. Dobra, potwierdźmy te karty.
No i w tych podstawach chyba, chyba coś tu jeszcze powinno być, czy nie? Czy już odebraliśmy wszystko? A, tutaj jakaś taka główna nagroda, słuchajcie, że jest e, całe jakby takie drzewko tych rzeczy odebrane. sto monet, super. No to co? No tutaj mamy jeszcze te zadania oczywiście. No ale dobra, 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 fajnie to wygląda. E, transfery, tutaj sklep, no właśnie, paczuszki powinniśmy otrzymać, więc zaraz zobaczymy, e, co tutaj wleciało. Tu jest ta ekonomiczna. Dobra, chcę otworzyć, bo ciekaw jestem, co może z niej wylecieć. Holenderski napastnik z Wolfsburga, Weghorst. Okej, dobra. E, trochę nowych zawodników się przyda. Uuu, no naprawdę ekonomiczna. Sporo, sporo, słuchajcie, tych graczy. Aczkolwiek już widzę, że no niestety, znaczy był tam chyba ktoś z Arsenalu, no spoko. E, zamień w moim klubie, okej, dobra. Mm. Aha, dobra, tu możemy zamienić, dobra, wyjdź odłóż na później. E, fajnie, no z tej paczki co nieco wyleciało, natomiast cały czas mamy jeszcze... E, dobra, do szybkiej sprzedaży niech wleci, tak jest. Potwierdź karty, to już poleciało? Mm, tak, szybka sprzedaż niech będzie. E, natomiast mnie interesuje kolejna paczuszka piłkarzy, którą mamy. Złota paczuszka, którą już zaraz otworzymy. Tutaj jest siatki w bramce, to jest mniej interesujące. E, sami piłkarze do wzmocnienia twoich składów zawiera dwunastu złotych zawodników, jednego rzadkiego. No to mam nadzieję, że naprawdę, no chciałbym, słuchajcie, zobaczyć w końcu jakieś flary. Czy gra mi je zaoferuje? No niestety nie. Znowu Holender z United. <laughs> Van den Beek, no przypadek, kupiłem go równo przed tym nagraniem, teraz go otrzymałem. No dobra, spoko, natomiast szkoda, bo to duplikat. No jeżeli chodzi o innych, no to tutaj troszeczkę nawet mamy zawodnika z Norwich, z West Hamu. E, Okej, myślę, że jak najbardziej się oczywiście przydają. E, no tutaj sobie e, myślę, że będzie można go, wiecie, wystawić e, tą kartę, ale to wszystko, e, to wszystko sobie spokojnie, na spokojnie ogarnę. E, tak jak mówię, dalej czekam, słuchajcie, na wasze komentarze, żebyście tutaj podpowiedzieli, jakie dobre wzmocnienia w składzie mi się przydają. Monet tutaj troszeczkę wleciało, więc coś sobie tam na pewno pokupimy, ale oczywiście to tyle na dzisiaj. Jeżeli się podobało, nie zapomnijcie strzelić lajkacza, subskrybujcie, by być na bieżąco, kliknijcie dzwonek, by dostawać absolutnie każde powiadomienie. Ale to tyle na dziś. Do zobaczenia, do kolejnego. Cześć i czołem i na razie. Hej!